Siema, ja jestem Wono.
A ja jestem Paweł.
Dzisiaj zobaczymy, kto zna lepiej drugą osobę w McDonaldzie. Mamy budżet 25 zł. Wybieramy burgera i napój. Dostajemy 3 punkty za każdą trafioną rzecz, czyli jeżeli trafimy dobrze burgera, dostajemy 3 punkty. I jeżeli trafimy dobrze napój, to dostajemy też 3 punkty. Dodatkowo, jeżeli nam starczy oczywiście pieniędzy, to możemy domówić frytki, to jest dodatkowe 1,5 punkta. Subskrybujcie Team 5, możecie stawić łapeczkę w górę i suba. Dobra, jesteśmy już pod tym. Ja rzadko chodzę z Pawłem do Maka, więc tu będzie problem. Biorę mu McRoyala. Zobaczymy, czy lubi. Chcę tylko ten produkt. Zapisz zmianę. <laughs> Dobra, dodaj do zamówienia. I teraz jeszcze napoje. Ja mu wezmę albo ice tea, albo kolę. Dobra, pójdę może trochę na łatwiznę, ale biorę kolę. Wezmę kolę 0,4. Nie wiem, ile kosztują frytki. Ale chyba nie biorę, bo 21 zł to 4 zł na pewno nie frytki, więc 21 zł. Biorę Pawłowi McRoyala i kolę.
Więc ja ogólnie stwierdziłem, że wezmę Szymonowi McRoyala i do tego kolkę i no w sumie tyle. Więc weźmy McRoyal. O, zestaw 23 zł powiększony. Dobra, idealnie. I weźmiemy bez cebuli i zapisz zmianę. Frytki i kolkę zwykłą. Dodaj do zamówienia.
Ja zapłaciłem 21, a Paweł zapłacił prawie 24 zł, więc obydwoje zmieściliśmy się w naszym limicie 25 zł. Ogólnie to wziąłem nam jeszcze po jednym ciastku jabłkowym. Zaraz będzie profesjonalna recenzja. Dobra, lecimy.
Ogólnie to mamy ciastko,
Jedno 4,90, więc spoko.
ale tłuste się wydaje.
Bo chyba takie będzie. No takie jest.
Ale jest mega ciepłe, mega fajne. Ale spróbuję sobie.
Uwaga. <laughs> Gorące.
I to bardzo.
Nie spodziewałem się, że ciastko, które zrobili, znaczy nie wiadomo, nie zrobili, tylko wzięli jakieś 30 sekund, będzie takie ciepłe.
Chyba się poparzyłem, serio.
Oj, <laughs> wypij sobie zaraz coli. Ale nie, taka ocenka od 1 do 10.
Spoko, ale to ciasto takie za tłuste według mnie.
Ciasto francuskie trochę za dużo tłuszczu.
Także tak z 7 na 10.
Ja dam 7,5 na 10. Myślę, że jako dodatek za 4,90, jak chcecie zjeść coś słodkiego w maku, a na przykład nie chcecie McFlurry albo jakichś lodów, no to jak najbardziej polecam. Zmieniliśmy jeszcze szybko miejscówkę. Tak po czasie jeszcze ocenimy ciastko. No ja drugi raz tak szczerze nie kupię. A ty, Paweł?
Ja też, w sensie to ciastko ogólnie był zamysł spoko i ogólnie to nie jest same jakby jabłko, tylko tam jest też cinnamon, więc
Cynamon. I to jest jakaś ten też taki jakby płyn z jabłka. Ten taki sok, tylko że taki płynny bardziej.
no, w sensie no taki musik,
No, o, dokładnie.
ale za tłuste, w sensie ja drugi raz nie kupię, bo po prostu ten tłuszcz aż się rozlewał w ustach i to było takie trochę.
No, ja też nie kupię dlatego, że ogólnie się poparzyłem, tego tutaj nie widać, ale poparzyłem się tu i na palcu, więc ja szczerze drugi raz nie kupię. Jeżeli ktoś nie jada, chce spróbować, no to niech próbuje.
No polecam.
4,90.
Ogólnie to jeszcze przed nagrywkami z Szymonem uzgodniliśmy, że nie kupujemy burgerów z 2 for You, no bo burgery z 2 for You kosztują jakieś 5 zł, więc automatycznie byś miał 1,5 punkta dodatkowe za frytki, więc no tak średnio. No i tyle.
No tym bardziej, że mieliśmy budżet 25 zł, więc jakby nie było sensu brać 2 for you za 7 zł.
No trochę tak.
Teraz przejdźmy do podsumowania punktowego.
Wdech i wydech, na spokojnie.
<laughs> Przechodzimy do podsumowania zamówień. Paweł wziął mi McRoyala, nie był to mój ulubiony burger, więc Paweł 0 punktów.
0 punktów.
Paweł wziął mi też kolę. Był to mój ulubiony napój w McDonaldzie, czyli 3 punkty.
Tak.
No i też wziął dużo frytki, więc plus 1,5 punkta, więc w sumie Paweł zdobywa 4,5 punkta.
Matematyka, tak. A mistrz Szymon też wziął McRoyala, o dziwo.
Przypadek? Nie sądzę.
Mimo że się, no, to nie jest mój ulubiony burger. Moim ulubionym burgerem jest Wieśmak. Ale no, więc no tutaj niestety 0 punktów. I jeszcze Szymon mi wziął bodajże kolę, a ja szczerze wolę Sprite'a.
Tak.
W sensie nie wiem czemu, ale wolę Sprite'a, po prostu tak mi bardziej siada. No więc niestety Szymuś wygrałem.
No ja dzisiaj 0 punktów, Paweł wygrywa. Jeżeli chcecie następne odcinki z tej serii, no to minimum 15 łapek w górę pod tym odcinkiem. No i tak ze 100 wyświetleń będzie dobrze. Drugi odcinek będzie wtedy z KFC.
Subskrybujcie Wono, dajcie łapeczkę w górę i do następnego!
It's hard to breathe, but that's alright. Hush.